Dzień dobry, zapraszam na jesienną dekorację. Zapraszam Was na bardzo prostą dekorację z wykorzystaniem plastikowego pojemniczka. Ja mam tutaj taki pojemnik po ogórkach, może macie w domu i po kapuście, i po różnych przetworach, także zachęcam Was też do wykorzystania do takiej dekoracji. Jest to typowo jesienna dekoracja. Wykorzystałam tutaj do tego korę i ja sobie ten pojemniczek pięknie dookoła obkleję. Może na pierwszy rzut oka nie aż tak pięknie, ale będę później zaklejać wszelkie takie niedoskonałości mchem i taką roślinką jak czeremcha zwyczajna. Jest to roślinka z takimi czerwonymi kuleczkami. One zmieniają się i na czarne, czerwone, także jest bardzo dekoracyjna. Ostatnio też używałam tej roślinki do dekoracji w wazonie, którą Wam pokazywałam. I tutaj też będę przyklejać sobie na gorący klej roślinki. Dzisiaj jak poparzyłam się gorącym klejem, śmiać mi się chciało, bo już zaczyna się sezon poklejonych, poranionych palcy, więc nie tylko kotek, który mnie żre i drapie codziennie, dlatego mam tak ręce poranione czasami. Też mi się śmiać chce z tego, jak spojrzę na swój film i widzę, i widzę te wszystkie ugryzienia i pod, podrapania. Ale nic, to jest, my bardzo się kochamy i to jest po prostu wszystko z miłości, słuchajcie. Także ten kot też, on najpierw leży mi na kolanach, kizia się mizia, później zaciska mnie coraz bardziej tymi swoimi nogami i zaczyna mnie gryźć i też mruczeć mocno, tak. A później to już się bawimy na całego, więc ja jestem jego trenerem do, od sztuk walki, także nie ma tutaj z kim walczyć na osiedlu, więc walczy ze mną, trenuje ze mną. I tyle, więc teraz nie dość, że podrapania kota, to jeszcze doszedł mi gorący klej. Już pierwsze poparzenie mam w tym sezonie za sobą. Dzisiaj się poparzyłam, dlatego warto brać do przyklejania, słuchajcie, patyczek. Ja tutaj też posiłkuję się patyczkiem, jakimkolwiek, po prostu, <laughs> aby nie dotykać palcami, więc pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Dopiero zaczynamy robić dekoracje takie jesienne, bożonarodzeniowe i później jak klej pójdzie w ruch, to wszystkie paluszki poranione. Zachęcam jeszcze tych wszystkich, którzy nie subskrybują kanału, do obserwowania.
Na kanale jest bardzo dużo sezonowych dekoracji. Teraz wkraczamy już w jesień. Mamy cudowne rośliny dookoła nas. Liście coraz bardziej nam się też zaczną przebarwiać. Będziemy też dużo liści używać. Robię dekoracje naturalne. Na kanale macie też mnóstwo pomysłów i inspiracji na przeróżne inne dekoracje. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze mnie nie znają, ja z zawodu jestem projektantką i dekoratorką wnętrz, a moją największą pasją są właśnie dekoracje ręcznie robione. Także zapraszam serdecznie do subskrypcji. Dziękuję Wam, że Was tak przybywa. Mam nadzieję, że do końca roku uda mi się dobić tak do stu tysięcy obserwujących. Słuchajcie, byłaby to dla mnie olbrzymia niespodzianka i radość wielka, bo to jest już takie uznanie, że bardzo Wam się kanał podoba, że lubicie oglądać te filmy, lubicie dekorować swoje domy i przede wszystkim też lubicie robić dekoracje naturalne, z sezonowych rzeczy. Przeważnie robię dekoracje z tego, co znajdę, więc też jest to bardzo proste do powtórzenia dla Was. Bo nie chodzi o to, żeby dużo pieniędzy wydać na dekoracje, chodzi o to, żeby właśnie zrobić coś z niczego, ale żeby było przy tym piękne i dawało nam dużo radości. I tak wracając do dekoracji, zobaczcie, jak pięknie nam się już tutaj zapełnia cały taki wazon z plastikowego pojemniczka, pięknie okryty korą i mchem. Wszystkie te niedoskonałości, te niepołączone kory ze sobą. Zobaczcie, jak nam ładnie ten mech to wypełnił. Teraz dodam troszeczkę tych owoców czerwonych, one cudownie wyglądają w takich dekoracjach i jest to dekoracja naprawdę bardzo taka jesienna. Można dodać też, jak liście dębu już będą piękne, miały kolory i żółte, i czerwone. Zobaczcie, że tutaj można bukiety zmieniać. Można tak samo wsadzić i potraktować ten wazon jako osłonkę do doniczki. I zapewne później y, zamienię to i włożę tutaj sobie wrzos, doniczkę z wrzosem. Y, także taka propozycja i taki pomysł, jak wykorzystać taki pojemnik dla Was. Mam nadzieję, że też skorzystacie i też zrobicie swoje dekoracje, swoje takie osłonki, bo tak jak mówię, to nie musi być wazon. Ja miałam jeszcze troszeczkę i winorośli, mam tutaj nawłoć, jeszcze dwie gałązki. To też włożę do wazoniku tego, który zrobiłam. A później można sobie zmienić i wsadzić wrzos, będzie przepięknie wyglądać. Możemy postawić sobie taką dekorację na stoliku, W salonie obok postawić świecę, jakieś kilka szyszek i mamy naprawdę piękną, taką jesienną aranżację. Chociaż ostatnio widzieliście, pokazałam Wam też pomysły i inspiracje z jabłkami, więc jesienne skarby plus jabłka też wyglądają cudownie w dekoracjach. I taki pojemnik zrobiony z korą też pięknie by wyglądał. Nawet jeżeli do środka włożylibyśmy i szyszki, i jabłka, to też by pięknie wyglądało jako patera. Gdyby pojemnik był na przykład większy, niższy, zobaczcie, też można przepięknie to zrobić. Także mam nadzieję, że będziecie korzystać z tych pomysłów. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się dekoracja podoba, czy robiliście kiedykolwiek takie dekoracje. To można obkleić naprawdę i puszki, i słoiki. Więc o, i tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać. Ja biorę patyczek, długą wykałaczkę, do szaszłyków w zasadzie to jest patyczek, i wyciągam ten klej, który został, te pozostałości, takie nitki długie tego kleju. One zawsze tak nieładnie wyglądają i warto je zebrać z całej dekoracji. I teraz już zostaje nam tylko udekorować kwiatami, roślinami, wszystkim czym macie. Pięknie grona winogron by tutaj też wyglądały, ale nie chcę zrywać winogron, bo one dopiero rosną, więc wolę zjeść tak naprawdę. Pewnie wykorzystam do dekoracji, ale już takie dojrzałe, które będzie można zjeść. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zobaczcie sobie do końca, jak finalnie dekoracja wygląda i dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Do zobaczenia. Ja się żegnam już dzisiaj. Pa, pa!